Kolejnym bardzo ważnym i nieodłącznym elementem treningu jest rozciąganie.
Warto się rozciągać około dwadzieścia minut, najlepiej po lekkim treningu biegowym, właśnie w tym tempie konwersacyjnym, żeby nasze ciało mogło złapać pełne zakresy ruchu i poprawić nasz komfort biegania. To jest bardzo zdrowa rutyna. Zapraszamy, pokażemy Wam kilka ćwiczeń. Siad płaski z izolowanym rozciąganiem, między innymi tylnej taśmy i mięśnia dwugłowego. Warto, jeżeli nie jesteście w stanie sięgnąć do stopy, tak jak Joasia, złapać się kolana lub też po, pod udzia, czyli naszej łydki. Wtedy to jest odpowiednia pozycja do uzyskania rozciągnięcia. Pamiętajcie, żeby nie wchodzić w ból, a w dyskomfort. Kładziemy się na brzuchu po to, żeby rozciągnąć mięsień czworogłowy w przypadku tego ćwiczenia. Nie martw się, jeżeli pięta nie dochodzi do samego pośladka. To jest proces, który będzie trochę trwał, ale poprawi to komfort Twojego zarówno codziennego poruszania się, jak i samego biegania. Siad płaski, w trakcie którego będziemy rozciągać pośladek. Jedną stopę stawiamy za nogą, która swobodnie leży na ziemi i przyciągamy kolano do siebie. Jeżeli czujesz delikatne uciskanie wysoko w pachwinie, odsuń piętę nogi, która jest postawiona na ziemi, bliżej łydki. Warto zaczerpnąć w naszych ćwiczeniach rozciągających z jogi. Pies z głową w dole to idealne ćwiczenie na rozciąganie całej taśmy tylnej. Jeżeli twoje nogi nie są w stanie się wyprostować w stu procentach, pamiętaj, możesz na przemian prostować jedną bądź drugą nogę. Warto również wspomnieć o tym, że linia rąk i pleców powinna być prosta.